Powolę i oczy mu nie kwitniesz, ni mu z czego fiołka bić. Ej, ni moż, ni moż w całym Bukowcu, do kogo słówka przemówić. Ej, ni moż, ni moż w całym Bukowcu, do kogo słówka przemówić. Wysokie góry, wysokie skały, za nie słonko zachodzi. Miała Jaśka ulubionego, ale już ku mnie nie chodzi. Miała Jaśka ulubionego, ale już ku mnie nie chodzi.
Po raz piąty grupa rajdowców przyjeżdża na Śląsk Cieszyński. W tym roku zwiedzanie motocykliści katyńscy rozpoczęli od Zaolzia i Muzeum Wojskowości w Jabłonkowie.
O tym silniku.
Dokładnie.
Duży jest, on jest gdzieś taki, ten silnik, czy większy?
E, silnik jest e, na szerokość jeszcze właśnie doczepia się do tego, jest chyba tak gruby. A to jest samolot amerykański w ramce wojny albo sprzedany Rosjanom. A na ekipie radzieckiej bombardował węzeł kolejowy w Zabrzydowicach, kawałek od Cieszyna. Zestrzelony przez Niemców, spadł. E, Niemcy właściwie pozbierali wszystko, co było możliwe, a ten silnik zarył się trzy metry w ziemi.
To już nie, nie wyciągnąłem.
Już nie wyciągnęli, nie chciało im się, a Krzysztof Najścier akurat z kolegami w dwa tysiące trzecim, pamiętam dobrze, wykopali.
Ciekawe, po co oni to ściągali?
Wykopali.
Zasadzili silnik i nic nie zrobili.
Z Jabłonkowa następnie udali się do Gnojnika, gdzie oczekiwał ich dyrektor i uczniowie polskiej szkoły i przedszkola.
Witamy serdecznie. Jesteśmy uczniami Szkoły Podstawowej i Przedszkola imienia Jana Kubisza. Nauka rozpoczęła się w tej szkole w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku.
Płyniesz, Olzo, po dolinie, płyniesz jak przed laty. Takie same na twym brzegu kwitną wiosną kwiaty. Takie same na twym brzegu kwitną wiosną kwiaty. Ale ludzie w swoim życiu zmienili się bardzo. Zwyczajami, wiarą przodków, ledwie że nie Zwyczajami wiarą przodków ledwie że nie gardzą.
Organizatorem wypraw na Śląsk Cieszyński jest Mirosław Węglosz. Do tej pory zorganizował już cztery takie spotkania.
Celem właśnie tego spotkań naszych na Śląsku Cieszyńskim, to jest piąte spotkanie, jest właśnie poznanie górnictwa, kopalń, ale również całego Śląska, a przede wszystkim jego części też po czeskiej stronie, zarówno po czeskiej, jak i po polskiej stronie, całości po prostu ziem Śląska Cieszyńskiego i przede wszystkim pokazać Polakom w Polsce, że Polacy zostali również tutaj za granicami, nie tylko za granicami wschodu, ale również za południową granicą. Też tu jest dużo Polaków mieszkających, którzy tutaj mieszkają, kultywują polskość i od których możemy się wiele uczyć patriotyzmu.
Kolejnym przystankiem katyńskich rajdowców był pomnik w miejscu katastrofy Żwirki Wigury w Terlicku.
Płynie, woda płynie, z komory przez izbę.
Z Terlicka rajdowcy udali się do Stonawy, gdzie złożyli wieńce na cmentarzu pomordowanych w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Polaków.
Albo idź na służbę. Wydej się, dzieweczko, wydej się, dzieweczko, albo idź na służbę.
Na zakończenie pobytu na Zaolziu rajdowcy zwiedzili gospodarstwo pana Kocha, gdzie czekał na nich ciepły poczęstunek. Zlot na Śląsku Cieszyńskim zostanie zakończony siedemnastego kwietnia ogólnopolskim spotkaniem na Jasnej Górze. Latem znów wyjadą na rajd katyński do miejsc kaźni na wschodzie. Dla portalu O X kropka P L Mariusz Jaszczurowski.
Nie, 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 ja, ja mówię w domu, nie? W domu, jak ja... Nie, nie, nie mówię o tobie.
To jest Żwirko i Wigura, tak?
<laughs> Broń Boże.
Ma, y, Irek?
Miejsce, gdzie zginął Żwirko i Wigura. Tak.
A to ten pomnik postawili Czesi czy Polacy?
No do ciebie się pytamy.
Ten pomnik powstał, został
Jak oni zginęli, to to jeszcze nie było Polski.
w trzydziestym drugim chyba zginęli.
Nawet drugi, no to to było Czechy.
Natomiast e, kto samolotem lata?
Samolotem Klaudiusz. Miał być pilot, ale nie ma, nie ma go.
Klaudiusz? Pilot? To chodźcie, Klaudiusz. Klaudiuszowi dam. Klaudiusz złoży, a, a, a dwóch wielkich będzie mu towarzyszyło, czyli ja i ty. Nie, ja nie. Ty weź to.
On, on lata, ale do Hubenka.
Była i nie ma.
Jeszcze niedawno była, Marek kiedy byliśmy? Trzy miesiące temu tutaj byliśmy.
Weź, renowacji. Taki musi jedenasty wrzesień.
trzydziesty drugi.
Tak, trzydziesty drugi rok, jedenasty wrzesień to się stało, ale o, o co chodzi? To znowu Żwirko i Wigura. Żwirko i Wigura, zwycięzcy, szalanż, takie zawody przed wojną były, tak jak teraz jest Formuła jeden, to przed wojną były zawody samolotowe. Co dwa lata odbywały się i samolotów takich, takie rajdy samolotów to wokół Europy czy, czy ten. I oni co dwa razy pod rząd zwyciężyli Niemcy, trzeci raz, trzeci raz właśnie mieli w trzydziestym drugim zwyciężyć Niemcy, znaczy mieli. Tak się, tak się, ta, tak, tak było praktycznie, bo ten, no, byli najlepsi po prostu Niemcy, a weszli im w paradę właśnie Żwirko i Wigura, bo wygrali ten, ten szalans w trzydziestym drugim roku i, i, i no to, no byli wtedy bardzo popularni, to było coś święto takie, jakby, jakby dzisiaj tak, Kubica, tak
Mały.
Małyszomania!
jak, tak, tak jak
Żwirkomania!
Jak Małysz.
Kubica by dzisiaj był, jeździł w tym, nie, w Formule jeden, ale to Kubica jeździł kogoś, a to byli nasi konstruktorzy R W D sześć, R W D, Rogalski, Wigura y, i Drzewiecki, tak? R W D sześć, na tym samolocie R W D sześć wygrali te zawody.
I, i, no i wiadomo, i potem była taka sytuacja, że, że Żwirko, że, że byli zapraszani wszędzie na, na takie pikniki lotnicze. Byli, parę dni wcześniej byli w Wilnie chyba, bo nawiasem mówiąc, Żwirko urodził się, jak byli, byliście, kto był na rajdzie katyńskim, to trochę dalej, jak jest Zułów, gdzie, gdzie był, gdzie się z kolei w Zułowie urodził się Piłsudski, prawda, to trochę dalej na, na górę są Święcajty. I w Święcajtach właśnie jest dom, w którym się urodził Żwirko i tam też warto podjechać. Także tam się urodził, a tu zginął. Po drodze, po drodze na chwilę pobyć i dzień później wylecieli do tej, byli zaproszeni do Pragi, mieli lecieć, z Warszawy do Pragi. I został z tym synem jeszcze Henryk Żwirko, on tu też był już niedawno tu na, w, w, w tym domu polskim. No i le, lecąc do, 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 do tej Pragi, tu wpadli w burzę. Była potężna burza, taka niespotykana, że podobno tutaj, to jak ludzie opowiadali, to, to te kopy, kopy z sianem po prostu latały, nie? Potężna burza, potężna wichura, no i tu, tu, tu im urwało się skrzydło i tu runęło. No i tu po prostu, to była niedziela. Ludzie do kościoła akurat, jakoś w kościele, do kościoła szli, no i tu, tu, tu było to miejsce, gdzie, gdzie ten. trzydziestego ósmego do pierwszego września trzydziestego dziewiątego. O, o, przez, a od tysiąc trzysta trzydziestego roku, bo w tysiąc trzysta trzydziestym roku y, którymś tam książę, książę cieszyński, y, to był piastowski książę, bo Piastowie w Cieszynie byli do tysiąc sześćset któregoś roku, na Teresie Luksemburskiej się wykończyła dynastia Piastów cieszyńskich, ale ten, ten jeden z tych książąt cieszyńskich złożył hołd Luksem, królowi cze, cze, czeskiemu, Luksemburczykowi.
Janowi Luksemburczykowi.
Tak, złożył ten i stąd właśnie Śląsk Cieszyński, Księstwo Cieszyńskie, które sięga, tak jak już mówiłem nieraz, sięga od Ostrawicy, rzeka Ostrawica na, na zachodzie, Frydek Mistek, na przykład Frydek jest w Księstwie Cieszyńskim, Mistek już nie, to już jest Morawy. Tak samo tu u nas na rzece Białce, czyli Bielsko jest w Księstwie Cieszyńskim, a Biała już jest w Galicji była.
I tak samo Czechowice-Dziedzice.
Czechowice, Dziedzice tak prawdopodobnie tak samo.
Też były chyba na granicy.
Komorowice w Bielsku na przykład są, zawsze się mówi Komorowice śląskie i Komorowice krakowskie, prawda? Śląskie tu, a... No i tak, to jest granica, te, te, a na północy to praktycznie rzeka Wisła i, i, i tam kawałek Piotrówki, a na południu no to jesteśmy praktycznie, mieszkamy na samym, na samej granicy, bo w Koniaków to już jest praktycznie granica. I tak samo granica tu, Czechy i Słowacja to jest granica Śląska Cieszyńskiego tu u dołu, po prostu na południu.
Co jeszcze? No tu potem była taka historia, że no wznieśli, tu były, tu były, tu, było, tu był cały, cały, cały taki obelisk, no nie ma tej tablicy, ale to Niemcy w szkole i potem w trzydziestym dziewiątym wszystko zniszczyli. A ten pomnik był zrobiony już przed wojną, miał być przed wojną odsunięty, ale go nie zdążyli jakoś i po, po wojnie w pięćdziesiątym szóstym został postawiony.
Który?
Gdzieś w pięćdziesiątym szóstym chyba. Ale on przed, przed wojną już był zrobiony, tylko prze...
Bo tu widać, to taki styl przedwojenny pomników.
No. No i to tyle. A podejdziemy, tam jest do Domu Polskiego P Z K O, tam jest wystawa, to tam jeszcze parę rzeczy zobaczycie.
Polski Związek Koników Opolskich.
Polski Związek Kulturalno-Oświatowy to jest najstarsza organizacja, znaczy jedyna organizacja, najstarsza, która jeszcze z czterdzieści, od, po wojnie działa. Polski Związek, no organizacja Polaków. Teraz ich więcej jest tych jakichś koegzystencja, jakieś nowe.